Magda Adamowicz, dzień dobry. Zdążyli się Państwo nacieszyć słoneczną pogodą? Mam nadzieję, że tak, bo w pogodzie idą zmiany. Wrócą burze, większe zachmurzenie i opady deszczu. Nadal jednak będzie cały czas ciepło, a momentami nawet gorąco, choć ta noc już chłodna, zwłaszcza na północnym wschodzie. Tutaj tylko jedenaście stopni, trzynaście stopni w Warszawie i w Łodzi, a najcieplejsza ta noc będzie w Katowicach. Przelotne, niewielkie opady deszczu pojawią się tylko na północnym zachodzie kraju. W pozostałych regionach noc spokojna i łagodna. W ciągu dnia ta sama strefa opadów będzie przesuwać się w głąb naszego kraju i tym razem przyniesie opady deszczu przelotne we wszystkich województwach południowych. Uwaga, bo może również zagrzmieć. To przede wszystkim w województwach, za, e, przepraszam, nie w województwach, tylko w terenach górskich i podgórskich. Podczas burz spadnie do dwudziestu litrów wody na metr kwadratowy, a wiatr oczywiście mocniej powieje, nawet do siedemdziesięciu do osiemdziesięciu kilometrów na godzinę. Cały czas piękna, letnia, słoneczna pogoda w centrum i na północy naszego kraju. Na północy niebo będzie niemal bezchmurne, ale tutaj też najchłodniej. dwadzieścia cztery stopnie prognozujemy właśnie na północy, dwadzieścia sześć w Bydgoszczy, dwadzieścia siedem w Poznaniu, a najcieplej będzie w centrum i na południu naszego kraju. Tutaj dwadzieścia dziewięć stopni w cieniu, bo w słońcu ta odczuwalna temperatura może być nieco wyższa. Wiatr słaby i umiarkowany, a ciśnienie cały czas się waha. Na barometrach w Warszawie dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć hektopaskali. Magda Adamowicz, dzień dobry. Dziś w niektórych miastach Polski Południowej termometry wskazywały i wskazują ponad trzydzieści stopni, ale to tylko wyjątek w tym tygodniu, bo znowu do Polski dopłyną umiarkowane masy powietrza z zachodu, a więc znowu zrobi się ciepło, momentami gorąco, ale już nie upalnie, zwłaszcza ta noc będzie chłodna. Na północnym wschodzie tylko jedenaście stopni, trzynaście stopni prognozujemy w centrum, a szesnaście w Katowicach i w Zielonej Górze. Noc na ogół spokojna, bez opadów, choć przelotne, bardzo symboliczne opady deszczu zdarzą się na południowym zachodzie kraju i to raczej nad ranem. To wszystko związane ze strefą opadów, która będzie dawać się we znaki również w ciągu dnia. Zobaczmy na mapie, gdzie dokładnie. Województwa południowe to dokładnie tam może jutro popadać do trzech litrów wody na metr kwadratowy, a więc niedużo, ale uwaga, bo w drugiej części dnia chmury będą się bardziej wypiętrzać. W związku z tym możliwe również wyładowania atmosferyczne, głównie w terenach górskich i podgórskich. W pozostałych regionach, czyli w centrum i na północy kraju, jeszcze piękna, słoneczna, bardzo wakacyjna aura. Na termometrach przyjemne wartości, dwadzieścia cztery stopnie na północy kraju, dwadzieścia sześć w Bydgoszczy, dwadzieścia siedem w Poznaniu, a najcieplej będzie w centrum i na południu, między innymi w Rzeszowie, ale też w Lublinie, w Warszawie, w Łodzi i we Wrocławiu. Zobaczymy jutro dwadzieścia dziewięć stopni. Wiatr słaby i umiarkowany, ciśnienie będzie się wahać. Na barometrach w Warszawie dziewięćset. Magda Adamowicz, dobry wieczór. O godzinie dziewiętnastej w Raciborzu mieliśmy cały czas trzydzieści stopni. Jutro powinno już być trochę chłodniej, a ta noc?
E, Rześka, zwłaszcza na północnym wschodzie, bo tutaj tylko jedenaście stopni, trzynaście stopni wskażą termometry w centrum, a szesnaście w Katowicach i w Zielonej Górze. Noc na ogół będzie spokojna, łagodna, bez opadów, ale te, zwłaszcza nad ranem, mogą zdarzyć się na południowym zachodzie, a na północy z kolei mgły i zamglenia, które lokalnie będą ograniczać widzialność do sześciuset metrów. To ważna informacja dla kierowców. W ciągu dnia ta sama strefa opadów będzie przemieszczać się dalej i we wszystkich województwach południowych przyniesie właśnie opady deszczu do trzech litrów wody na metr kwadratowy. Uwaga, bo później chmury będą się wypiętrzać. W związku z tym możliwe również wyładowania atmosferyczne, a te najbardziej prawdopodobne w górach i w terenach podgórskich. Podczas burz spadnie do dwudziestu litrów wody na metr kwadratowy. W centrum, na północy cały czas piękna, słoneczna pogoda, a na termometrach umiarkowane wartości, zwłaszcza na północy, bo tutaj w najcieplejszym momencie dnia dwadzieścia cztery stopnie, dwadzieścia sześć w Bydgoszczy, dwadzieścia siedem w Poznaniu, a najcieplej będzie w centrum i na południu, między innymi w Rzeszowie, w Lublinie, w Warszawie, w Łodzi, ale też we Wrocławiu. Jutro na termometrach zobaczymy dwadzieścia dziewięć stopni. Wiatr słaby i umiarkowany. Ciśnienie będzie się wahać na barometrach w Warszawie jutro w południe dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć hektopaskali. Kolejne dni?